Miejcie trochę cierpliwości, żeby to wszystko obejrzeć. Tego u siebie nie macie.
Tam za światło, widzisz, taki trójkąt, jakiś wioskowe.
Tam to jest latarnia morska. Tu, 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 tu mi świeć.
O. Aha, no dobrze. Dobrze, że mamy kalosze. Patrz, fruwa, fruwa, <laughs> fruwa w górze! Fruwa piana!
Ja nie mogę. Ale piany. Posiedź tam trochę na to.
Widziałaś już kiedyś tą, tą? <laughs> Ale śnieg, śnieg pada. Piany. Widziałaś, widziałaś kiedyś taką pianę?
Nie. Ponoć Afrodyta powstała z piany morskiej.
No, to, afro, to my będziemy Afrodytami, powstaniemy dzisiaj.
Patrz.
Ale ekstra.
Ale zjawisko.
Coś niesamowitego. Nie no, zdjęcie to nie odda tego. Nie ma szans. O, kąpali się chłopacy.
Albo może pływali? Gniazda.
Tak, wyobraził sobie, że będzie przy...
Bo tu, poczekaj, nagrywam teraz. Może musimy chwileczkę nasze tematy odłożyć.
Aha.
O, no bo to nie są tematy na razie do publikacji. Natomiast tam się dzieją piękne rzeczy i ja to chcę pokazać. Patrzcie, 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 co tam się dzieje. Wow. O rany.
Kurde, no musicie mi przyznać, że robi wrażenie, nie? Robi, robi. Robi, robi. Tylko kurde, miejcie trochę cierpliwości, żeby to wszystko obejrzeć. Tego u siebie nie macie. Żeby to zobaczyć, byście musieli tu przyjechać. Albo gdzieś tam. Gdzieś tam, gdzie jest podobnie jak tu. Okej? Bo tam się znowu dzieje. Ale się dzieje. Ojej, ojej, jak tam się dzieje. A na co ty tam tak zaglądasz, kolego? Zobaczmy. A, fajny widok. A gdzie jesteś? A tu. Fajnie. A cię koledzy pochowali się w trawie, nie? Na króliczym polu. Za dużo ludzi dzisiaj. O, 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 cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk.
Drugi tam za nim jest.
Za nim. No, mają, mają tu dzisiaj ruch niedzielny.
Tak.
O, tu się strach tu jest. Dobra, idziemy, nie przeszkadzamy. Ale wiecie co, mądre te króliki, bo myśmy tutaj szły ze dwie godziny temu, to było znacznie wię- dużo więcej osób i one się wszystkie pochowały, a teraz kurczę, jakie harce.
Wyleciały.
No, wyszły i jak się ruszysz, to momentalnie, popatrz ile, popatrz, pełno ich jest, no.
To są. Chowają się, tak. O, tam widzę. Raz, dwa, trzy, cztery. Jest nawet tutaj malutkie. I patrz, jak mi ale słodziaki.
No.
Hmm. Żyć nie umierać, są wiecz-, wiecznie na wczasach.
I one się, tak, one się tutaj tak fajnie maskują w tej trawie. One są tego koloru i tak ciężko je dojrzeć, ale,
Tak. Tak. No fajnie, tylko pozazdrościć takim króliczkom.
ale no, wow, z takimi widokami, nie?
No.
Na co dzień.
Na co dzień. Wychodzą, jedzą obiad, piękne widoki. Wychodzą, jedzą śniadanko.
No, mają za darmo.
Tak. Nie muszą się przemieszczać.
Nie muszą wstawać do roboty. Kurde. Takie życie królika.
Tak.
Je. No.
Patrz, patrz ile czego ja, ja liczę ich. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Patrz, tu nawet jeden. Tu, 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 tu.
To tylko uszy, no normalnie jak się przyjrzy, dziesięć.
No. Jeśli tak tupła teraz, to by się tutaj...
To wszystko się schowa, no.
Tak, o.
Bo one słyszą przez te swoje dziurki.
No dobra. Minuta królicza przeszła.
No, ale jeszcze nie ma tych baby, bo, bo takie starsze widać, tak.
No, jeszcze chyba nie.
Te baby to będą dopiero. Za miesiąc przyjedziemy, to będzie ich tutaj dwa razy tyle biegać, albo i trzy.
No, chyba tak.
No dobra, jeszcze popatrzcie sobie na owce irlandzkie. Patrzcie, jakie wiele. Olbrzymy, takie jakieś gigantyczne bysiory. Pewnie nieogolone. Dopiero będą strzyżone. No, a może już też mają małe brzuszku? Na pewno mają, bo tu potem jest dużo e, właśnie małych owiec, jak tak się przyjeżdża w kwietniu. No, fajnie wyglądają. Z kamerą wśród zwierząt w tym odcinku. Jakieś takie kaczkowate tam, ale już nie da się bardziej zbliżyć. One widocznie nas zauważyły i ten, i, i, i weszły do tej wody. A tu jakieś też dwa osobniki siedzą, ale to jest takie bardziej mewowate. Ale to takie kaczkowate i to nawet płynęło. Ja nawet w pewnym momencie myślałam, że to maskonury. <laughs> No, one tutaj na wyspie Rathlin obok yy, przylatują. Teraz jest jakiś program, który ma spowodować, yy, że będzie tam bardziej przyjazne środowisko dla nich do, do, do lęgu tych właśnie ptaków i no i miejmy nadzieję, że się tam pojawią, bo tam były jakieś dwa gatunki, nie wiem, czy to było coś takiego szczurowatego chyba jakiegoś i coś borsukowatego i to właśnie wyjadały one te, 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 jak one tam zakładały gniazda lęgowe na tych trawach, w tych trawach, to wyjadały jaja i one po prostu przestały tutaj przylatywać, nie?
Mhm. A. Mhm.
I tam jakieś pojedyncze okazy tylko na tej wyspie Rathlin, no ona jest tutaj w zasięgu naszego wzroku, także to nie jest daleko, więc to wcale nie byłoby na przykład takie dziwne, że taki maskonur by się tutaj mógł pokazać, no bo tu się już zaczął okres lęgowy, zaczyna się okres lęgowy właśnie maskonurów, więc to by było realne, ale to nie jest maskonur.
No tak. Żeby sobie... Tak.
<laughs> Nie jest, nie jest. Ale maskonury będą na moim kanale może w maju. No a tu jest taka wyspa, na której właśnie można obserwować, jak one sobie tam żyją. To są takie ptaki, które przylatują na ląd tylko w okresie lęgowym, potem odlatują i one cały czas krążą w powietrzu, nie? To są takie ptaki, które w ogóle nie... Po okresie lęgowym one w ogóle nie stacjonują na żadnych, one są ciągle w powietrzu. No. A niestety
Kaczka z, y, z tym.
kaczka z kaczorem, to jest pani, to jest parka, to jest chyba parka, aczkolwiek to się zawsze różni trochę, ale patrzcie, kaczka atlantycka.
Kaczory.
Nie, no to może być jakiś gatunek e, takiego ptaka typowo, typowego dla, dla Oceanu Atlantyckiego, nie?
Może to jest...
Może być. Trzeba to sprawdzić. A jak ktoś wie, to niech napisze w komentarzu, co to jest za kaczka.
Dziwaczka. Maskonur.
Masko, płasko.
Mas-, maskonur nie.
Nasko, masko nóż.
Maskonur.
Mas.
A widzicie te ostrygojady? Też jest jeden, a tam jest drugi. No, dzisiaj tak jak mówię, z Becią wśród zwierząt. O, w takim miejscu sobie te ostrygojady tam dziab, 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 dziab. Dziab, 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 dziab. No, gdzie jesteście?
A te ka kaczki chciały odpłynąć, ale niestety przypływ je wraca do nas.
A, tu jesteście. Wraca, nie? No.
No, nie mogą.
A jest pełnia księżyca. Ty zobacz, ym, ja mam wrażenie, że my w jakiejś depresji tu stoimy. Zobacz, jak te fale są ponad nami, no nie?
Tak, tak.
Fajnie to tu się odczuwa. <laughs> Ostrygojad. Wiecie, nie? Co robią? Czemu mają takie długie dzioby? No, bo tam dziabią w tych muszlach i tam niam, niam, niam wyjadają.
Zajadają żywe, żywe.
Tak, mają owoce morza.
Tak.
Fresh. <laughs>
Tak.